Jak poznałem Asasynka? Z Asasynkiem znamy się już wiele lat, więc wszystko działo się trochę lat temu, mianowicie w dwa tysiące szesnastym roku. Nagrywałem i streamowałem wtedy Minecrafta na swoim kanale pod nazwą G M F i grałem sporo na serwerze cube game kropka p l. Jednym z moich ulubionych trybów na tamten moment były The Wallsy, czyli minigra, w której zbierało się przez piętnaście minut itemki potrzebne do walki, a następnie ściany, które rozdzielały drużyny, opadały i walczyło się z resztą drużyn do samego końca. Ostatnia żywa drużyna wygrywała. Bardzo lubiłem ten tryb, więc często z niego nagrywałem i streamowałem, dzięki czemu poznałem topkę graczy tego trybu. Na pewnej arenie spotkałem gracza, który posiadał dosłownie wszystkie stałe przedmioty oraz znał każdego ukrytego spota na mapach, przykładowo z enchantem czy z diamentami. Grałem przeciwko niemu i przegrałem. Jak się później okazało, był to najlepszy gracz w The Walls na tamten moment. Zajmował pierwsze miejsce w topce. Tym graczem był Tupker, a z racji, że lubiliśmy ten sam tryb i wpadał do mnie na live'y, to się poznaliśmy i można powiedzieć zakumplowaliśmy. A przez to, że grałem często w The Wallsy, to nawet ja w pewnym momencie załapałem się do topki. Pewnego dnia Tupker dodał mnie do grupy na Skype'ie z osobą z administracji Cube Game'a. Wtedy jeszcze do rozmów czasami korzystało się ze Skype'a. Tą osobą był Asasynek, który w dwa tysiące szesnastym roku był moderatorem na Cube Game'ie, ale wtedy jeszcze nie nagrywał na YouTubie. Dołączyłem do rozmowy z nimi i chwilę porozmawiałem. Okazało się, że Asasynek chciał zacząć nagrywać na YouTubie, ale nie potrafił montować, więc z racji, że znał Tupkera, który z kolei znał mnie, to poprosił go o skontaktowanie nas, aby zapytać mnie, czy nauczę go montować. Po chwili rozmowy poprosił mnie o pomoc, a ja zgodziłem się, ponieważ wydał się fajnym gościem. Po tym, jak go nauczyłem montować, dosyć często razem nagrywaliśmy i jakoś utrzymywaliśmy kontakt, ponieważ się polubiliśmy. Dwa lata później przestałem nagrywać Minecrafta na G M F-ie, więc rzadziej rozmawialiśmy aż do czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy ponownie zacząłem nagrywać Minecrafta na kanale Felipeza. Kontakt się wtedy odnowił. W taki sposób się poznaliśmy. Jeśli macie jakieś inne pytania, to śmiało piszcie w komentarzach.